Cześć, kłaniam się wszystkim, dzień dobry. Renault Modus, tak fajne jak i dziwne auto moim zdaniem. Jest tutaj kilka patentów, a mnie czeka wymiana sprzęgła w tym aucie, więc nie wiem, jak to będzie, bo wiem, że tutaj przy niektórych takich prostych czynnościach jest sporo zachodu, ale dobra, nie będziemy się uprzedzać. Podniesiemy podszybie, na pewno trzeba będzie wyjąć, żeby tu cokolwiek zobaczyć z góry. No i po kolei będziemy rozkręcać. Sprzęgiełko już jest tak, wiecie, trochę działa jak automat, czyli najpierw puszczamy i później czekamy na reakcję. Lecimy z tematem. O, może obiektyw wyczyszczę najpierw. W końcu, teraz to żyleta. Dobra, to tak. Miałem się właśnie pochwalić, że idzie super, ale jak zwykle coś musiało się skrzaczyć, czyli no sworzeń nie chce wyjść. No ale zaraz będziemy tutaj walczyć z nim dalej. Tą półramę przednią sobie wytargałem już. <clears throat> Tylne, to co pozostałość zawieszenia jest już też odkręcona. Zobaczymy, jak to trzeba będzie to opuścić niżej, czy tak zostanie, nie wiem, to na bieżąco. No i tutaj mamy skrzynię. Mamy też wyciek ze skrzyni po stronie, znaczy wyciek to może dużo powiedziane, ale jakieś tam delikatne zapocenie, także no zymeringi na półosiach na pewno to taki komplet. Jeszcze gdzieś z góry jest wyciek płynu chłodniczego, bo jest zaciek tam, o widzicie u góry, ale to jak się pozbędziemy skrzyni, to będzie widać, skąd tam jest taka przystawka, taka obudowa termostatu, czy jakoś się tak to nazywa, tam często miesza się olej z płynem, być może tam coś gdzieś przepuszcza. Dobra, no to co? No to ten, walczę z tym wahaczem dalej. Tam z tamtej strony wyszedł bez problemu, a tutaj uparciuch stoi. No i powoli, pomalutku do przodu. Kolejny punkt oporu w Renault to odpięcie zasilania do wysprzęglika centralnego. Widzicie, musiałem to zmasakrować, ponieważ tą zawleczkę metalową nawet jak wysunąłem całkiem, ją wyjąłem. Tam jest odpowietrznik u góry. To w żaden sposób nie mogłem tego przewodu wyciągnąć, dlatego że skorodował. Ja teraz sobie taką zaślepkę założyłem tymczasową, uniwersalną, żeby mi płyn nie kapał, ale no ale właśnie, dobra, to tyle na razie. Lecimy z tematem, ściągamy skrzynię. Skrzynię mam wrzuconą.
Szczerze podoba mi się ta robota. Myślałem, że będzie gorzej. Myślałem, że będzie tutaj jakoś takich patentów trochę, ale nie. Wszystko poszło łatwo, poza jakimiś tam drobnymi, ale takie trudności to nie trudności. No i teraz tak, mamy tam wyciek płynu, widać spod obudowy termostatu. Ten akurat termostat, no to jest patent, ale to już w większości nowszych aut tak jest. Trzeba to kupić jako całość, czyli <clears throat> ten korpus, cały ten plastik razem z czujnikiem, najprawdopodobniej on występuje. No, a tutaj podcieka nam po całej długości, więc już nie będę ryzykował, wiecie, samą uszczelkę, bo te plastiki często one robią się takie kruche, odkręcać to później dostęp tutaj jest średni, więc wymienimy tutaj cały ten termostat i myślę, że na jakiś czas znowu będzie spokój. No i co? Tak to co? Sprzęgło do wymiany, wysprzęglić, trzeba to trochę umyć i poskładać do kupy. <clears throat> Tutaj jakiś zaciek taki z oleju, ale tutaj kiedyś w tym aucie to taka pozostałość, gdzieś ten olej w tej pustej przestrzeni się tutaj znalazł, zamknął się i był sobie do tej pory, aż wyjąłem skrzynię, teraz dopiero pociekło. Jak to auto kilka lat temu klient kupił i przyjechał do mnie pierwszy raz, to właśnie z wyciekiem jakimś oleju, takim fest, tylko już nie pamiętam, z czego ten olej ciekł i pod osłoną, wiecie, no tą silnikową była włożona gąbka, żeby to wsiąkało wszystko. Także tak, oprócz tego termostatu tutaj wycieków jakiś nie ma. To jeszcze do kompletu zerwana poduszka, ta ustalająca na dole pod skrzynią biegów. No, sprzęgiełko już wyjechane do końca, jak mojżeszowe sandały, można powiedzieć. Że się nie ślizgało, to tylko dlatego pewnie, że rzeczywiście tutaj auto jest oszczędzane i taka zachowawcza jazda, bo pewnie gdyby dorwał to ktoś z temperamentem, to w jeden dzień ta tarcza by się rozpadła cała. Skrzynię mam troszkę umytą, wymienione już są uszczelniacze. No i co, to zaraz będziemy montować nowe łożysko i sprzęgło na auto. Chciałem Wam jeszcze pokazać właśnie tutaj ten termostat, który już zdemontowałem. No tak jak mówiłem, lubią się wyłamywać tutaj te plastiki po jakimś czasie. No i tutaj zrobiło się dokładnie tak samo, także tutaj założenie już nowej uszczelki niczego by nie zmieniło. Zaraz by pociekło, a co gorsza może się tutaj właśnie zdarzyć tak, że się będą mieszać olej z płynem i na odwrót, bo tutaj kanały olejowe są blisko kanałów wodnych. Dobra. A tutaj zobaczcie auto owiane złą sławą, auto po prostu, którego mam dosyć i które spędzało przez jakiś czas, w sumie to nadal spędza sens moich powiek. Kia Rio 1.1 CRDI wróciła.
Oczywiście koloryzuję trochę, żeby, wiecie, podkręcić atmosferę, bo auto przyjechało, zaś mam brudny obiektyw. Auto przyjechało tylko na sprawdzenie po jakimś tam ustalonym przebiegu, czy nie ma wycieków, czy nic się nie dzieje. No i wygląda na to, że jest wszystko suche, więc na razie zostawiamy jak jest. I co? Jeździć, obserwować. Skrzynia od Modusa na miejscu. W zasadzie wszystko tutaj zrobiłem od dołu, nawet podszybia nie wyciągałem. To mnie jeszcze czeka, wszystko przede mną, bo do wymiany jest filtr powietrza, więc i tak się będę musiał do tego dostać i tak, ale jeśli chodzi o samą skrzynię, to w zasadzie można powiedzieć, że można tego dokonać bez otwierania maski w tym aucie. A otwieranie maski w tym aucie to wiecie, jak wygląda, tam nic nie widać. No, cały tutaj myk polega na wykręceniu trzech śrub od tej łapy, od skrzyni biegów, ale jest na tyle miejsca, że tam niewielkim kluczem 16 z grzechotką da się to zrobić, później jakimś tam pneumatyczną grzechotką czy elektryczną, żeby tam nie korblować za bardzo i jak to sobie ogarniemy, to cała reszta to już jest czysta formalność. Mamy uzupełnione układ sprzęgła odpowietrzony. Można zaraz będzie maszynę odpalić. No, tu a propos podszybia właśnie, żeby cokolwiek zrobić, trzeba to podszybie wyciągać niestety. No, ale tak poza tym to fajne auto. No to odpalamy Modusa po manewrach. No i test wstecznego zapięty. Sprzęgiełko jak nam bierze. No dużo niżej. Gdzieś tak powiedzmy sobie, no, niżej jak połowa. No, na oko jakbym jak to powiedzieć, to jakieś 2-3 cm od dołu. No ale to jest sprzęgło niesamonastawne, więc w miarę jak się zużywa, ono będzie brać coraz wyżej. Zresztą widzieliście, jak wyglądała tarcza. To był ostatni moment na wymianę, a że się nie ślizgało, to tylko dlatego, że bardzo delikatnie jeżdżone. No to tyle. Nie taki ten Modus straszny, jak się o nim myśli. Akurat tutaj na przykładzie sprzęgła wymiany bardzo przyjemna robota. Tyle. Mam kolejną przesyłkę z firmy Vevor. Tym razem to jest zakup do projektu mojego. Zaraz sobie rozpakuję, pokażę Wam co. To nie jest żadna tajemnica, co tam w środku jest. Mogę Wam powiedzieć już teraz. Jest to siłownik taki liniowy, elektryczny. A jak sobie rozpakujemy, to Wam powiem co i jak. Tam w tle stoi myjka, którą tutaj testowałem u siebie. Jeśli ktoś jest zainteresowany, jest film, a pod filmem jest link do tej myjki i nawet kod rabatowy macie, jeśli by ktoś chciał skorzystać. Dobra, a ja wyciągam siłownik i zobaczymy, co przyszło w ogóle.
A to, co znajduje się w przesyłce, leży przed Wami na stole. Siłownik liniowy wraz z uchwytami, sworznie, to wszystko potrzebne, co potrzebne do montażu. Na początku myślałem, a w ogóle do czego to będzie używane? A otóż będzie to używane, mam taki zamiar przynajmniej wykorzystać to do podnoszenia klapy w zabudowie na traku. Tak myślałem, różne patenty kminiłem i przeglądając stronę właśnie internetową Vevora wpadł mi w oko taki siłownik. Myślę sobie, a to zaszalejemy. <clears throat> Siłownik liniowy, jak on działa w ogóle? Tutaj macie w tej części silnik elektryczny, którego ruch obrotowy jest zamieniany na ruch posuwisto-zwrotny tego elementu tutaj, o tego tutaj, który wysuwa się i wsuwa z powrotem. Można na wiele sposobów taki siłownik wykorzystać, od otwierania różnych właśnie włazów, klap, furtek, drzwi garażowych, no różne takie, tak? Dobra, jak będzie chwila czasu, to na pewno coś tam będzie z tego, jakiś materiał. Myślałem jeszcze nad sterowaniem tym siłownikiem. Na początku był pomysł, aby wykorzystać dwa przekaźniki i przełącznik od szyb elektrycznych, ale później poszedłem o krok dalej w to szaleństwo i myślę, że będzie zdalne sterowanie z pilota. Gdzieś już taki sterownik upatrzyłem. No, jak wszystko przyjdzie i będzie na miejscu, to będziemy to montować. Także to tyle na razie. Miłego weekendu Wam życzę. Cześć.